Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Mimo wielu lat instalowania i użytkowania pompy ciepła Mitsubishi Electric, szkolimy się dla Państwa, abyśmy mogli być w pełni profesjonalni. Pompa ciepła to dość skomplikowane urządzenie i dzięki szkoleniowcom z ekipy Mitsubishi Electric i showroomowi, w którym mogliśmy odpalić pompę i zasymulować różnego rodzaju usterki, tak jakby to było w działającym agregacie czy w działającej jednostce u Państwa, żebyśmy mogli zdiagnozować to. Uczyliśmy się tego. To już nie pierwsze takie szkolenie, jakie Nowato odbywa, szkolenie zaawansowane, Advance, ale jakby tej wiedzy nigdy nie za mało. A bardzo dużo czasu razem z kolegami po fachu rozmawialiśmy na temat zarządzania energią. Coraz częściej domy wyposażone są w systemy smart home i rozmawialiśmy o zasadzie, logice, jak to powinno współpracować, żeby było dobrze. I o tym na pewno jeszcze będę rozmawiał, będę Państwa informował w następnych filmach o zarządzaniu ciepłem, chłodem, o zarządzaniu energią w domu w oparciu o systemy smart home, ale takie dedykowane dla właśnie pomp ciepła, klimatyzacji, żebyście Państwo mogli dzisiaj jak najbardziej efektywnie wykorzystywać energię. Pozdrawiam, nowato.pl. Zapraszam.